Prawo, prawo, prawo! Daklid, prawo!
Kim ty jesteś, chłopcze, you don't wanna be. Kiedy są w dziesiątkę moi ludzie, ale my nie gramy w beat. Róży kwit, leci mi na konto, nie
Czekaj, czekaj. Last B, last B, real low. Ja to jestem tak tragiczna. Ej, Daklid, plantuj, masz bombę!
A kurwa!
No, why meat, why meat?
Yeah, yeah, yeah.
You can smoke uh, window?
Yeah, yeah, yeah.
I can, I can, I can smoke with
Okej, okej, okej. Plant, plant, plant.
More short.
One more short. Ostatni short. Prawo, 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 prawo! Prawo, prawo, prawo! Daklid, prawo! Dobrze, Daklid, kurwa, Sigma!
ramp. Plant, plant.
A! Sorry.
Victor, your fire.
<laughs> You fire, no. Ej, ej, bez... Uciekamy! Bo bomba wybuchnie. Jezus Maria. Bomba klat prawie było. Kurczę, stairs! Nie widziałam go. Kurczę, się w oknie zablokowałam.
Two kitchen, two kitchen, two kitchen.
Push, ej! O k***a, my grenade! Ale żem flesza chyba, nie? I plant?
Stairs.
Ta! Help me! K***a! Shiftem, no shiftem idź teraz. Ej, skaczesz, Daklid, będę wiedzieć o tobie.
Under, I don't know.
A W P.
To jestem pro player, zobacz, jak ja się odpaliłam, nie? Widzisz to? Widzisz, jaka jestem dobra? Daklid, uważaj. Daklid, nie strzelaj do niczego. Ja, ej, ja jestem tak zajebista w tą grę.
Ten seconds later.
O, jestem w dupie.
Mam zajebisty pomysł.
Nie, Daklid, co ty kupiłeś? A, mi p***ało neta. Wow, ale jednak go zabijam.
Legie to
Daklid, ty się skup na graniu, a nie Legia to ch**, okej?
Yes, yeah. Don't pick, don't pick.
One more. Green, can you drop? Thank. Wiktor, daj mi to. Wiktor, ty śmieci, oddawaj mi jemkę! No i kur... super, gratuluję. Zapomniałam strzelać. Daklid, mamy je... dwie jedne rundy do wygrania, a ty co ty robisz? Kup se defa, defa kup. Daklid, kup defa.
Kurwa, kupuję.
Nie kupiłeś defa!
Bo kurwa nie wiem, jaki to jest pistolet.
To są te takie szczypce.
To mów kombinarki. Wygramy to.
Daklid, mówienie tu nic nie pomaga, tu trzeba robić, a ty ro- nie robisz. Nawet defa, kupiłeś kombinerki, kupiłeś, gratuluję i kup teraz broń. Gdzie ty nie idź na mida? No i z daleka mu nie, nie zabijesz go tą pompą. Ty może naucz się grać naprawdę, bo już mnie to denerwuje.
To mnie naucz.
Jak ty, mówię ci, idź na shorta, to ty stoisz w miejscu i myślisz, jak się jej chodzi. To są podstawy podstaw.
Auto, automaty to jest podstawa.
Jebany remis, byśmy to wygrali normalnie. dwadzieścia, o, ty ma trzydzieści trzy kilo, dobra, jednak nie jestem lepsza.
Grasz jeszcze jeden na jeden?
Już mi się nie chce. A!
Kurwa!
A ja mu w łeb heada daję i chuj. O, Daklid napierdala w, w ten, w biurko. A ja...
Ja już mam jeden.
A ja mu sprzedaję dwa headshoty i chuj to.
Kurwa! Nie! Nie!
No ty kurwa. Ile miałeś, ile, ile miałeś H P?
Jeden.
No i chuj, kurwa, ale zabiłam cię prawie. To było dobre.